You got to learn to, like Don Lawrence says in his song, encourage yourself.
Musisz nauczyć się, tak jak Biblia mówi o Dawidzie, on sam siebie zachęcił.
You got to learn to talk to yourself.
Musisz nauczyć się mówić do samego siebie we właściwy sposób, zachęcić, czyli powiedzieć sobie, kim naprawdę jesteś i nauczyć się chodzić nad twoimi okolicznościami, a nie być nimi przytłoczonym.
You have to learn to encourage yourself. Tell yourself who you are and walk on top of your circumstances. You have to encourage yourself because the song says the enemy will create walls, but giants, they do fall.
Bo nawet jeżeli wróg albo twój grzech spowodował ściany, pamiętaj, że każdy olbrzym i warownia padną, dlatego mów do siebie, nad sobą.
Speak over yourself. Encourage yourself in the Lord.
Zachęć się Słowem Bożym.
When I need encouragement, oh, sure, I live with the greatest pastor in this world.
Zmotywuj w Twoim Panu Jezusie. Kiedy potrzebuję zachęcenia, mój mąż jest cudownym pastorem, ale czasami, a nawet często nie ma go w domu.
But sometimes he's not home. He has to work at the church.
On musi pracować, usługiwać.
He has to minister. And I have to go, listen, I tell you, I have stepped in the mirror and looked at myself and said, you can make it.
Powiem wam, jak to naprawdę wygląda z mojej strony. Pewnego dnia musiałam stanąć przed lustrem, spojrzeć na siebie i sama do siebie powiedzieć, możesz przez to przejść.
Run on a little bit longer, Lois.
Jeszcze trochę, powspinaj się. Możesz to zrobić.
You can do it. You can take care of these children like your grandmother did.
Możesz zająć się dziećmi, tak samo jak twoja babcia i matka.
You can make it in ministry.
Możesz przetrwać nawet w służbie.
When folks talk about you, you can make it.
Kiedy inni mówią, szemrzą o tobie, wciąż możesz to przejść, bo ja jestem tym, który cię zachęca.
Because I'm an encourager. So if you see me walking in here like a child of a king, it's because I believe it.
Bo kiedy widzicie, że chodzę jak dziecko króla, to tylko z tego powodu, że wierzę w to.
<laughs> I believe it. I believe it.
Naprawdę całym sercem w to wierzę.
My mom, too, knew somebody.
Moja mama również znała kogoś.
She knew somebody bigger than her and bigger than her situation that could give her the power she needed every day to take care of those 8 kids.
Kogoś, kto jest o tyle potężniejszy niż ona, większy niż sytuacja, w której była. Ten, który dał jej moc i zdolność, której potrzebowała każdego dnia, by zajmować się i zadbać o 8 dzieci.
I have a legacy today of reliance on God's power for everything I need in my life.
Mam dzisiaj dziedzictwo, aby polegać na Bożej mocy i łasce odnośnie każdej rzeczy, którą potrzebuję w moim życiu.
How do you think I make it? When life shows up for me and challenges do, listen, it'll show up for everybody from here out.
Bo jak myślisz, w jaki sposób tego dokonałam? Bo kiedy życie stawia mi wyzwania, tak samo jak każdemu z was, bo w tym świecie każdy z nas będzie miał prześladowanie.
Because in this world, you will have tribulation. But I learned by looking at my granny and my mother that I am an overcomer because of the blood of the Lamb and the word of my testimony.
Ale ja nauczyłam się, obserwując moją babcię i moją mamę, że jestem zwycięzcą, ponieważ krew baranka jest moim świadectwem.
What is your testimony today?
Jakie jest twoje świadectwo dzisiaj?
I am somebody because I watched my granny and my mother walk through life holding on to an unchanging God.
Przez Jezusa jestem dziś kimś. I dziękuję Bogu za moją babcię i za moją matkę, które przechodziły przez tak ciężkie życie, jednak trzymały się niezachwianie wierności Bożej, bo wiem, że jestem córką króla.
I am a daughter of a king, just like my granny and my mom. My legacy today is watching my granny and mother walk through life based on their position, not based on They did not let their circumstances control who they knew they were and who they knew they belonged to.
Gdzie dzisiaj jesteś w życiu? Na kogo się zapatrujesz? Ja wybrałam wzorować się na mojej matce i na mojej babci, które przeszły przez swoje życie zwycięsko w oparciu o swoją pozycję w Chrystusie, a nie w oparciu o ich okoliczności, bo nie pozwoliły sytuacjom dyktować, kim są bo wiedziały, do kogo należą.
How
A teraz powiedz mi o sobie. Słuchasz tego w okolicznościach swojego życia i chcę cię spytać, czy wiesz, kim jesteś, do kogo należysz? Ja należę do Króla Królów i Pana Panów, który umieścił gwiazdy na niebie, znając każdą z nich po imieniu, który zna każdą liczbę i numer twoich włosów. Nawet jeżeli osiągnąłeś wiek, w którym je tracisz, On wciąż zna każdy numer twojego włosa. O takim Bogu mówię, który ma dla ciebie plan, dla którego twój plan jest w Jego rękach.
You have to know who you are.
Musisz wiedzieć, kim jesteś.
And you have to stand on who you are when life shows up.
I musisz stanąć na tym, kim jesteś, kiedy życie spojrzy ci w oczy. Bo tak stanie się z każdym z nas, bo takie jest życie.
And it will for everybody. That's just how it is. The story is told of the queen's daughter.
Historia mówi o córce królowej, gdzie pewnego razu królowa i córka udały się na jakiś bal, na którym córka była zanudzona na śmierć.
The queen and her daughter went to some function, and the daughter was bored to death. And so she constantly kept slumping in her seat.
Siedząc przy stole, cały czas obsuwała się w dół, a królowa cały czas ją poprawiała usiądź prosto, gdzie ona wyprostowała się na chwilę i po chwili znowu obsunęła się w dół.
And the queen kept looking at her, saying, "Bob, sit up." And she would sit up for a while, and then she would slump back down in her seat again. And the queen would look at her again and said, "I said, sit up.
Po czym po raz kolejny królowa mówi, powiedziałam usiądź prosto, nie wiesz, kim jesteś?
Don't you know who you are?" And, being a little girl, she slumped back down.
Więc córka spojrzała na nią, wiedząc, że musi zachowywać się w sposób oczekiwany od niej, aż w końcu królowa po raz trzeci lub czwarty powiedziała do niej, mówię ci, usiądź prosto.
Probably some boring activity that was expected of her. And the queen looked at her maybe third time, fourth time, and said to her, "Sit up, I said.
Czy nie wiesz, kim jesteś?
Don't you know who you are? Regardless of what's happening here today, you are a child of the King.
Niezależnie co dzisiaj się wydarza i jak tobie się nudzi, ty jesteś dzieckiem króla, więc usiądź prosto.
Sit up. I don't know what's happening in your life, what's making you uncomfortable, what's making you immobile, or just, it's
Nie wiem, co dzieje się dzisiaj w twoim życiu, co sprawia, że czujesz się niewygodnie lub co cię zatrzymuje, paraliżuje. A może niektórzy z was byli dzisiaj tutaj zaciągnięci na siłę.
I don't know what it is, but I want to remind you that if you know Jesus as your personal Savior, you are a child of a king.
Nie wiem, co to jest, ale chcę tobie przypomnieć, że jeżeli znasz Jezusa jako swojego osobistego Zbawiciela, wtedy jesteś dzieckiem króla, więc podnieś się, usiądź prosto, podnieś głowę.
So sit up. Hey, sit up, somebody.
Niech ktoś się wyprostuje.
Sit up and tell yourself,
Wyprostuj się i przypomnij sobie, kim jesteś.
I'm dealing with life, Lord, but I know
Ale Panie, zmagam się z życiem, ale wiem, że Ty mnie możesz poprowadzić.
because Isaiah 49:17 says, your name and my name is engraved.
Ponieważ Izajasza 49:17 mówi, Twoje imię i moje imię jest wyrzeźbione.
Another version says, inscribed on the palm of his hand.
W innej wersji jest napisane, jest wyrzeźbione na jego dłoni.
Do you know who you are?
Czy wiesz, kim jesteś?
The King of Kings and Lord of Lords has your name and my name inscribed on his hand.
Że Król Królów i Pan Panów ma Twoje imię wyryte na swojej ręce? Oto jak bliskim jesteś Jego serca.
That's how close you are to God's heart. Because you and I have to be reminded of who we are.
Musimy sobie przypominać, kim jesteśmy. On ma ciebie tak blisko swego serca.
He's got you that close to his heart. And he also has you.
On ciebie ochroni.
Jesteś synem i córką przymierza.
Nothing can change your life.
I nic nie może tego zmienić, jeżeli jeszcze raz On jest twoim osobistym Zbawicielem.
And for those who we pray and when you accept Jesus as your personal Savior, you are covered by the King of Kings and Lord of Lords, and you can step out saying, I know who I am.
A ci, którzy Go nie znają osobiście, modlimy się o was. Bo kiedy przyjmiesz Go jako twojego Pana i Zbawiciela, wtedy jesteś okryty, ochroniony płaszczem Króla Królów, Pana Panów i możesz powstać i powiedzieć: wiem, kim jestem.
I'm a child of the King. I am a kingdom woman.
Jestem dzieckiem Króla i Królestwo do mnie należy.
Not based on my situation, but based on my position.
Nie w oparciu o moją sytuację, ale w oparciu o moją pozycję.
You have an arranged, authorized, legal, approved, literal, unconditional, everlasting, yeah, my Lord, eternal, official relationship with the King.
Bo masz zaaranżowaną, autoryzowaną, legalną, uprawomocnioną, dosłowną, bezwarunkową, na zawsze trwającą, wieczną, oficjalną relację z Królem.
You are covered.
Jesteś przykryty?
It is a legal, binding declaration that gives you and me the right to expect the excellent power, provision, promise, position, and authority of the King of Kings and Lord of Lords.
Jest to legalna, wiążąca deklaracja, która daje mi prawo oczekiwać niesamowitą moc, zaopatrzenie, obietnicę, pozycję i autorytet Króla Królów i Pana Panów.
That's what access you have.
Oto przystęp, jaki masz ty.
But you and I have to walk every day, sometimes every moment of every day, declaring who we are.
Jednak ty i ja musimy chodzić każdego dnia, czasami z momentu na moment, ogłaszając, kim jesteśmy, ponieważ należę do Króla Królów.
Because I belong to God. Let me tell you some more. You are not the tail.
Co więcej, nie jesteś ogonem.
Deuteronomy 29:13 says, you are the head.
5 Mojżeszowa 29:13 mówi: jesteś głową, powiedz to sobie za każdym razem, kiedy staniesz przed trudną sytuacją.
Tell yourself that. Every time something shoots you in the face that this life has brought to face. I said it earlier, in this world, you will have tribulation.
Jezus wyraźnie powiedział, w tym świecie będziecie mieć próby, ciężki czas, prześladowania.
The Lord did not lie to you and me.
Jak wielu z nas oczekuje życie usłane tylko różami do końca dni, ale On powiedział nam prawdę.
We're the ones that get saved walking through a rose bush for the rest of their lives. He told you the truth. You will have life show up, but you have to act on his word.
Stawisz czoła różnym sytuacjom, jednak wtedy musisz stać na Jego słowie.
He says, you are the head and you're not the tail.
Kiedy powiedział, ty jesteś głową i nie jesteś ogonem, patrzcie, co dalej jest napisane.
But there's more to the scriptures now. This will happen. You'll be able to declare and see God's deliverance in your life.
Oto, co się stanie. Będziesz w stanie ogłaszać Boże uzdrowienie w twoim życiu, ale oto kluczowe słowa, na które musimy zwrócić uwagę.
It'll only happen. Here's some key words. I've been on the school of Bible teaching all my life. So you got to do some key words. This will only happen if you listen to the commands of the Lord, your God.
To się stanie tylko, jeżeli będziemy słuchać przykazań i nauczań Jezusa, naszego Boga, nie znajomych.
Not just you have to listen to the commandments of the Lord your God that I tell you today.
Musisz słuchać przykazań Twojego Pana Boga.
And here's another word. You must carefully, carefully trust and obey me.
I oto kolejne kluczowe słowo. Musisz uważnie ufać i być posłusznym Bogu. Jak wiele dzieci Bożych pyta, czemu to nie działa w moim życiu?
See, this is not promised to all of God's children. It's just to all of God's children trust and obey what he tells them to do.
Ponieważ to dotyczy się tych dzieci Bożych, którzy Mu ufają i są posłuszni i wypełniają Jego przykazania.
God loves all of us, but some of us choose to have a closer relationship with this king that says you are the head and not the tail.
Bóg kocha nas wszystkich, ale tylko niektórzy z nas wybierają, aby mieć bliższą relację z tym królem, który mówi, jesteś głową, a nie ogonem.
I'm going to bathe you in some more scriptures of the covering that you have.
Mogłabym pokazać wam wiele innych wersetów, które by ci ukazały, że jesteś ukryty w Nim.
Deuteronomy 28, verse 1 through 9 says, this is what we love based on covering, based on what you trust.
Spójrz na 5 Mojżeszową 28 od 1 do 9 wiersza, bo to wszystko opiera się na twoim zaufaniu Jemu i posłuszeństwie.
If you trust and obey him. You are blessed in the field. I know I'm going to get some amens right now.
Patrz, jesteś błogosławiony na polu, jeżeli Mu ufasz i jesteś Mu posłuszny.
But it's if you trust and obey him. <laughs> You're blessed with your grounds.
Jesteś błogosławiony w twoich plonach.
You're blessed with your cattle.
Błogosławiona jest twoja rola i twoje bydło.
Listen to Deuteronomy 28. He will give you increase.
On da tobie wzrost.
Błogosławiony będzie twój kosz i twoja dzieża.
Blessed shall be the basket Blessed you shall be when you come in and go out.
Błogosławione będzie twoje wejście i wyjście.
Your enemies who rise against you
A twoi nieprzyjaciele, którzy powstaną przeciwko tobie, jedną drogą wyjdą, a siedmioma drogami będą uciekać przed tobą i ty to będziesz oglądać.
and they will flee seven different ways. And you will see it. Reminds me of the children of Israel, right?
To mi przypomina dzieci Izraela, kiedy przeszły przez morze z suchą nogą.
They crossed the Red Sea, they looked back and said, hello, God took care of this.
Kiedy się odwrócili, zobaczyli, że o, Bóg już o to też zadbał.
This one ministers to me. I'm going to read it again. Your enemies who rise against you one way, they'll flee
Więc powtórzę coś, co może cię bardzo ubłogosławić. Nieprzyjaciele, którzy wyjdą jedną drogą od ciebie, będą uciekać siedmioma.
But this is if you trust and obey this king I'm talking about.
Ale jeśli będziesz mi ufać i być posłuszny, mówi Pan, jeśli będziesz przestrzegał przykazań Boga Twojego i chodził drogami Jego, Pan nakaże, aby błogosławieństwo było z Tobą w Twoich spichlerzach i ustanowi Ciebie sobie jako lud, jeżeli tylko będziesz Mu ufał i przestrzegał Jego przykazań.
The Lord will command the blessing on you in your barns and in all that you If you trust and obey, if you listen to my command and trust and obey me as your king,
Ja, Twój Bóg i Król, to Tobie poprzysiągłem.